Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadow, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku, który zacznijmy jeszcze od wczorajszych danych ze Stanów, danych, które zaprezentowały się dość dobrze po raz kolejny. Dane dotyczące sprzedaży detalicznej przebiły oczekiwania rynkowe. Sprzedaż wzrosła o 0,4% w ujęciu miesiąc do miesiąca, rynek spodziewał się tylko 0,1% miesiąc do miesiąca. To już kolejne pozytywne zaskoczenie po danych z rynku pracy, po danych o inflacji, no ale wsłuchując się w komentarze przedstawicieli FOMC, czy też w to, jak rynek podchodzi do tych wskaźników, no to wydźwięk jest jednoznaczny i wskazuje na to, że dane z jednego miesiąca no nie zmieniają szerszego obrazu amerykańskiej gospodarki, której zagraża spowolnienie na świecie. I te negatywne ryzyka, jak powiedział w dniu wczorajszym Jerome Powell podczas konferencji w Paryżu, są monitorowane przez Fed i Fed będzie podejmował odpowiednie działania w związku z tym. Rynek cały czas wycenia w pełni 25-punktową obniżkę stóp procentowych. Nawet co po niektórzy dalej zakładają cięcie o 50 punktów bazowych, no co po ostatnich danych no wydaje się być nieco marzeniem ściętej głowy. Faktem jest, że część uczestników, część przedstawicieli FOMC po tak dobrych danych z pewnością będzie opierać się obniżce stóp procentowych w lipcu. Będą oni zapewne chcieli poczekać do września, zatem obniżka stóp procentowych z pewnością nie będzie jednogłośna i no, w związku z tym wydźwięk komunikatu też nie musi być do końca gołębi. Nie możemy wykluczać tak zwanej jastrzębiej obniżki, czyli scenariusza cięcia stóp procentowych, któremu no, nie musi towarzyszyć komunikat zakładający kontynuację dostosowania w kolejnych miesiącach. Rynek wycenia, że do końca roku zobaczymy 3 obniżki stóp procentowych w Stanach, które jeśli się nie zmaterializują, jak najbardziej mogą dalej wspierać amerykańską walutę. Szczególnie, że jeśli mówimy o notowaniach euro-USD, no w przyszłym tygodniu czeka nas posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego i choć w tym przypadku większość uczestników rynku spodziewa się, że do obniżki stóp procentowych czy do uruchomienia kolejnej rundy, znaczy czy luzowania ilościowego dojdzie we wrześniu, ale niektórzy już zakładają taki scenariusz w lipcu, no a patrząc na postawę Mario Draghiego, czy też jego następczynię, która jest zdecydowanie zwolenniczką stymulacji gospodarczej, no to nie można wykluczać takiego scenariusza, że w przyszłym tygodniu EBC wyśle do rynków gołębi sygnał, no, który też powinien ciążyć notowaniom głównej pary walutowej. Jeśli mówimy o rynku walutowym, to w centrum uwagi uczestników, inwestorów znajduje się funt brytyjski. Ten w dniu wczorajszym wyznaczył nowe ekstrema, najniższe poziomy od 2 lat. Notowania dzisiaj rano były GBP USD były poniżej 1,24. Wczorajsze dane z rynku pracy, no, szczególnie jeśli chodzi o wzrost wynagrodzeń, wypadły bardzo dobrze. Ta dynamika płac okazała się wyższa od prognoz, wyniosła 3,6, co sugeruje, że dane o inflacji powinny się poprawiać. Te poznamy dzisiaj już za kilkanaście minut. No i po silniejszej dynamice wynagrodzeń, no raczej ryzyka dla tego odczytu inflacji powinny znajdować się po wyższej stronie, co rozczarowały w dniu wczorajszym, co prawda dane dotyczące ilości nowych bezrobotnych, no ale sytuacja na brytyjskim rynku pracy pozostaje świetna, no i te dane, czerwcowe dane z jednego miesiąca de facto nie powinny wiele w tym względzie zmienić. Brytyjskiej walucie mogą ciążyć wczorajsze doniesienia prasowe, które sugerują, że Boris Johnson, będący liderem w wyścigu o fotel prezesa partii konserwatywnej oraz będący głównym kandydatem do objęcia fotela premiera, no, będzie dążył do wcześniejszych wyborów. Niepewność polityczna, niepewność wyniku tych wyborów i to, czy czasem te ugrupowania opowiadające się za twardym wejściem nie zyskają większości, no to wszystko ciąży brytyjskiej walucie, choć generalnie perspektywa wcześniejszych wyborów no nie do końca musiałaby być tak jednoznacznie negatywna dla funta. Duża część brytyjskiego społeczeństwa no, w dalszym ciągu opowiada się za pozostaniem w Unii. To jest duży czynnik ryzyka, no ale jak wiadomo, rynek finansowy nie lubi ryzyka, nie lubi niepewności, dlatego brytyjska waluta pozostawała w dniu wczorajszym pod presją, no i dzisiaj znajduje się w dalszym ciągu w pobliżu wczorajszych minimów na 1,24. Jeśli chodzi o sytuację na rynku surowcowym, złoto to cofa się w kierunku 1400 dolarów za jedną uncję, no ale tej zmienności w ostatnim czasie nie widać.
Jeśli chodzi o notowania ropy, no wczorajsza sesja raczej ciekawa, notowania spadły poniżej 58 dolarów za baryłkę WTI, wyprzedaż zaczęła się w godzinach popołudniowych. Jeśli chodzi o wczorajsze dane, czy też znaczy raport API wskazał on na bardzo mały spadek zapasów ropy o tylko nieco ponad 1 milion baryłek. Rynek spodziewał się spadku o 3 miliony baryłek, głównie w związku z zaburzeniami huraganu Barry. I pytanie, jakie faktycznie okazały się te dzisiejsze dane, jeśli no, w związku z tymi zaburzeniami pogodowymi nie wykluczałbym, że raport API, a oficjalne dane mogą posiadać znacząco różny wydźwięk i dlatego też jeśli bylibyśmy świadkami silniejszego spadku stanów magazynowych ropy w dniu dzisiejszym, no to też niewykluczone, że notowania WTI podjęłyby próbę powrotu w kierunku 60 dolarów za baryłkę. Jeśli chodzi o dzisiejsze kalendarium, to tak naprawdę dane dotyczące zapasów ropy chyba będą tymi najciekawszymi. Beżowa księga o godzinie 20 nie powinna wiele zmienić, jeśli chodzi o oczekiwaną przez rynek dalszą ścieżkę stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Poznamy dane z rynku nieruchomości. Ciekawiej może wyglądać czerwcowy odczyt inflacji w Kanadzie. Jak mówili w dniu wczorajszym przedstawiciele Fedu, no, jednomiesięczne dane raczej nie zmieniają szerszego kontekstu amerykańskiej gospodarki. W kontekście danych z Kanady, danych o inflacji, notowania USD CAD znajdują się powyżej 1,30, no ale w sytuacji, gdyby odczyt inflacji okazał się wyższy od prognoz, no to rynek mógłby wyceniać coraz większą dywergencję pomiędzy polityką monetarną Banku Kanady a Fedu, co może skutkować jak najbardziej kontynuacją spadków poniżej 1,30 na rynku USD CAD. W przypadku Fedu inwestorzy, rynek spodziewa się cięcia stóp procentowych, podczas gdy Bank Kanady może być kolejnym bankiem po Norges Banku, który będzie kontynuował zacieśnianie polityki monetarnej. Jeśli chodzi o złotego, złoty w dniu wczorajszym zaliczył raczej dobrą sesję notowania, notowania euro-PLN spadły poniżej 4,25. Dzisiaj jednak widzimy odreagowanie wczorajszej aprecjacji polskiej waluty, ale zmienność pozostaje cały czas umiarkowana i no, dopóki nie będziemy widzieli większego przytasowania czy to amerykańskiej waluty, czy to Sentymentu wobec bardziej ryzykownych aktywów, no też większej zmienności na rynku polskiej waluty zapewne nie zobaczymy, a na to musimy poczekać no co najmniej do przyszłego tygodnia i posiedzenia Europejskiego Banku Centralnego. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na teraz. Bardzo serdecznie dziękuję i do usłyszenia podczas kolejnych szkoleń. Pozdrawiam.